Proszę wszystkich o powstanie. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności i interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję, proszę usiąść. Przypominam, że każdy, kto będzie wyczytany, wstaje. Zaczynamy od lewej, mojej lewej strony sali. Bardzo proszę pana senatora o odczytywanie.
Krzysztof Marek Słoń.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.